Siema widzowie, witam was bardzo serdecznie na nowym filmie na kanale. Siedzieliśmy z Fiako, patrzyliśmy se na C Z-ki witaj. No i tak se siedzimy, nie? I kurde, było ich pięćdziesiąt na rynku. I no, ogólnie jakoś ten wykres tak dziwnie wyglądał. No to tak siedliśmy, patrzymy, jest pięćdziesiąt na rynku. Wchodzę na buffa, patrzę się na cenę. Cena siedemdziesiąt sześć. Cena na Steamie sześćdziesiąt jeden. Fiako do mnie mówi: mam trzydzieści trzy złote. Jeszcze. No ja się tak patrzę na tą C Z-kę. Fiako się patrzy na tę C Z-kę. Patrzymy się na nią w ten sposób. Normalnie. O. Patrzymy się na nią dokładnie. Tak o. No i mówimy, e, no, no fajna ta C Z-ka. A on mówi, ty, no fajna ta C Z-ka. No i sobie kupił. <laughs> Oczywiście cena powinna spaść, ale patrząc na to, <laughs> jak aktywny jest rynek na tych C Z-kach, to chcę zobaczyć, jak ta C Z-ka będzie dokładnie spadać. Bo nie wiem czemu, ale jakoś dziwnie wydaje mi się, że ten spadek nie będzie bardzo dynamiczny. Ale do końca dzisiejszego dnia powinna spaść. Ale no, <laughs> jakoś patrząc na to, że na buffie jest ich siedemdziesiąt i to wystawione o dużo za dużo, to jakoś dziwnie <laughs> wydaje mi się, że nie będzie to spadek z najwyższej góry na najniższy dół. No zobaczymy. trzydzieści trzy złote poszło w ruch, widzowie. To się nie może zmarnować.